Wiesz, kim jestem? Po co tu jestem? I dla kogo tu jestem? Skąd wiesz, że cię znam, kiedy podaję ci rękę? Skąd wiesz, że cię widzę, kiedy patrzę na ciebie? Skąd wiesz, że cię słyszę, kiedy do mnie mówisz? Skąd wiesz, że cię czuję, kiedy jesteś blisko? Ale znam cię jak nikt. Widzę cię bardzo wyraźnie. Słyszę każdy szept i czuję w każdej sekundzie, w każdym wspomnieniu i wzruszeniu. Wiesz już, kim jestem. Jestem wolnością i kocham ten stan. Uważaj, bo jestem niewiarygodnie esencjonalna. Można się uzależnić. Dotknij mnie. Ja naprawdę tu jestem. Czy jesteś gotowa, bym weszła pod twoją skórę, bym zburzyła przeszłe życie, schematy i przekonania? Byś posmakowała mojego oddechu, byś dotknęła mojego ciała, życia, spojrzenia. A gdy to zrobisz, obiecuję ci, że pokochasz mnie. Nie będziesz mogła żyć beze mnie. Chcesz, bym przyszła do ciebie? To powiedz to. Powiedz, że mnie chcesz. Poznaj mnie. Jestem wolnością.